Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Rafał Mitura, burmistrz miasta i gminy Wiskitki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, za wami myślę takie bardzo ważne wydarzenie. Ponownie, bo po stu pięćdziesięciu latach jesteście miastem.
Tak, wróciliśmy po ponad stu pięćdziesięciu latach na mapę Polski jako, jako miasto. Wiskitki były już miastem wcześniej. W związku z tym dążyliśmy do tego, żeby tą miejskość sobie przywrócić. I ma to takie swoje dwa aspekty. Jeden aspekt to jest aspekt historyczny, czyli tak jak wspomniałem, Wiskitki były miastem dosyć prężnie działającym. Z racji tego, że Wiskitczanie brali udział taki czynny w powstaniu styczniowym, to Wiskitki podzieliły los innych miasteczek w Polsce, czyli ukazem carskim zostały tej miejskości pozbawione. No a potem szereg różnych okoliczności historycznych spowodowały, że Wiskitki zaczęły po prostu podupadać. No i stały się, że tak powiem, taką jedną z przeciętnych polskich wsi. Niemniej jednak warto też zauważyć, że w ostatnim okresie czasu, myślę, że to jest kwestia pewnie jakichś około dwudziestu lat, rozpoczęły się takie prace przez ówczesne wtedy władze gminy, jak i rady, które były oczywiście sukcesywnie co kadencję, do tego, żeby jednak dążyć do pewnego rozwoju tej miejscowości, tej gminy. I ja tutaj ten trend chciałem bardzo podtrzymać i jak tylko objąłem funkcję wójta w dwa tysiące osiemnastym roku, no to jeden z celi, które sobie założyłem, to właśnie było ten powrót do miejskości pod tym względem historycznym, ale myślę, że dzisiaj dla przeciętnego mieszkańca Wiskitek bardzo ważny jest ten drugi aspekt, czyli ten przyszłościowy.
Ale to znaczy, że miasto równa się rozwój?
Tak, chciałbym to, żebyśmy to tak rozumieli, że miasto równa się rozwój, tak? I jak Państwo przejeżdżacie przez Wiskitki, czy jesteście w Wiskitkach, to możecie zauważyć, że to, co zaczyna się dziać w samych Wiskitkach, czy wokół Wiskitek, to są takie elementy, które już stymulują bezpośredni rozwój głównie inwestycji, tak? Głównie inwestycji, a one oczywiście będą pociągały za sobą rozwój całej miejscowości i gminy.
A jakie jeszcze korzyści płyną z tego, że teraz jesteście miastem?
No, oczywiście pierwsza rzecz jest taka, warto też na to zwrócić uwagę, no nie wszyscy tego to rozumieją. Mamy chociażby ustawę o ochronie gruntów rolnych i leśnych. Więc jeśli Rada Gminy dzisiaj chce jakiś teren przekształcić na teren inwestycyjny z terenu rolnego, to jeśli on jest w tym zasobie gleb chronionych, to musi mieć zgodę ministerstwa. Natomiast w przypadku, kiedy jest miasto, automatycznie Rada wraz z burmistrzem pracują sobie swoim własnym trybem i tereny sobie, że tak powiem, dostosowują do okoliczności Czyli tak jak, tak jak sobie założą wizję rozwoju miejscowości, tak po prostu mogą ją realizować. To jest, to jest taki jeden z większych atutów. Nie ukrywam, że odbieramy również takie kwestie prestiżowe, tak, z tym związane, promocyjne, bo nie ma co ukrywać, że takie wydarzenie odbija się echem na skalę krajową. Warto też wspomnieć, że swoimi terenami, które są zlokalizowane stricte w samych Wiskitkach, wygraliśmy w roku dwa tysiące dziewiętnastym na Mazowszu taki konkurs na najlepszy grunt inwestycyjny na terenie Mazowsza. I to widzimy w postaci takiej, że bardzo się nami interesują inwestorzy, a to się będzie przekładało na miejsca pracy. Już, już mamy takie, takie pierwsze jaskółki, tak. W tym roku zostanie, do, zostanie uruchomiona taka duża, jedna z dużych firm. Będzie miała swoje przedstawicielstwo na Polskę właśnie tutaj w Wiskitkach. I ona da pracę na pewno setkom osób. Także nie jest wykluczone, że również mieszkańcy Żyrardowa będą przyjeżdżać do Wiskitek do pracy. Ale powstają również kolejne inwestycje, tak? I one też będą na pewno tym źródłem dochodu i dla gminy, i dla mieszkańca.
A mieszkańcy się cieszą z tego, że są teraz mieszkańcami właśnie miasta?
Opowiem tak, bardzo różnie, tak? Bardzo różnie, bo zazwyczaj jak to w Polsce bywa, czyli zdania są podzielone, a często jest tak, że to jest takie pół na pół. Niemniej jednak myślę, że ci nieprzekonani w perspektywie kilku następnych lat, myślę, że się przekonają do tego, dlatego że chcę zmieniać Wiskitki pod względem takim wizualnym. Zdaję sobie sprawę tego, że tą miejskość nie zbuduje się w ciągu dwóch lat, bo ja wójtem byłem dwa lata. Kadencja oczywiście nadal trwa. Nie sposób czasami nadrobić w jednej kadencji tego czasu, który minął, ale myślę, że już są pewne efekty zauważalne i takie mam informacje, które płyną od, od ludzi, którzy po prostu przyjeżdżają do Wiskitek, a w kolejnych latach na pewno będzie widać kolejne postępy.
Świętowanie sukcesu jest trochę teraz niemożliwe z racji pandemii, bo wiem, że i koncert był chyba planowany, tak, z tej okazji?
No jak najbardziej myśmy chcieli wejść w tą miejskość tak bardzo hucznie, więc rzeczywiście były planowane koncerty, były inne wydarzenia zaplanowane akurat w noc sylwestrową. Myślę, że i też sąsiedzi by skorzystali z tej okazji, no ale niestety no, życie bywa zaskakujące, więc musieliśmy dostosować się do realií, jakie panują na dzisiaj. I rzeczywiście może niezbyt hucznie weszliśmy w tą miejskość, ale przed nami jeszcze cały rok.
No właśnie, bo może przesunęliście po prostu tę imprezę.
Warto zauważyć, że Wiskitki w tym roku obchodzą swoje osiemsetlecie istnienia. Co prawda historycy mówią o tym, że osada pewnie istniała też dużo wcześniej. No, te historyczne wzmianki zatrzymują się powiedzmy na tym roku tysiąc dwieście dwadzieścia jeden, czyli mamy to osiemsetlecie w tym roku. Więc to też taka wspaniała okazja do tego jubileuszu, więc taki urodzinowy prezent w postaci powrotu do miasta. Z racji tego, że dzisiaj trudno by było określić bezpośredni czas, ale myślę, że to będzie taki okres letni, kiedy będziemy na pewno świętować i będziemy wszystkich Państwa na pewno zapraszać, żebyście razem z nami się cieszyli.
To ja z góry dziękuję za zaproszenie. A proszę mi jeszcze powiedzieć, bo pan burmistrz wspominał jeszcze właśnie o historii. Ja sobie troszeczkę poczytałam też o Wiskitkach. Królowie jeździli do was na polowania.
O, jak najbardziej, rzeczywiście. Jeździli, trzeba warto też to podkreślić, że to miasto zostało powołane do istnienia przez króla Zygmunta i rzeczywiście nazywało, czy w swoim herbie też miało taką specyficzną nazwę, było to miasto jego królewskiej mości. Rzeczywiście przybywali królowie w różnych okresach czasu do Wiskitek, polowali w Puszczy Wiskickiej. W ogóle sam początek Wiskitek, historycy tutaj tak akcentują, że wszystko zaczęło się od dworu myśliwskiego. Być może nie w tych Wiskitkach, w których dzisiaj jesteśmy, czyli tak zwanych kościelnych, a jest taka miejscowość pod samymi Wiskitkami, nazywają się Starowiskitki. Najprawdopodobniej to jest to miejsce, od którego się wszystko zaczęło.
Gdybym chciała zwiedzić Wiskitki, co jest u was interesującego?
No to jest też takie dobre pytanie, bo ja kiedy objąłem funkcję wójta, zacząłem tutaj, prawda, myśląc ogólnie o rozwoju tej miejscowości, zacząłem szukać śladów takich historycznych i jakichś punktów, jakichś miejsc, które warto by było po prostu przywrócić im dawną świetność. I oczywiście poza kościołem, który mamy na pewno tutaj taki dosyć charakterystyczny i szczególny tutaj na całym tym zachodnim Mazowszu, to chciałbym może Państwu wyakcentować budynek Starego Młyna, który dzisiaj nie zachęca swoim może widokiem, ale właśnie dzisiaj, tak jak rozmawiamy, podpisałem akt notarialny, kupiliśmy jako gmina, jako miasto i gmina kupiliśmy ten obiekt. Chcemy go zrewitalizować i chcemy go używać w celach takich promocyjnych miejscowość, żeby być może jakimś szlakiem turystycznym osoba, która przyjedzie czy będzie jechała do Żyrardowa, zjeżdżając z węzła komunikacyjnego. Notabene pamiętam, że, że, że było różnie, pamiętam, że Żyrardów też się starał, żeby węzeł się nazywał Żyrardów, ale jednak historycznie i tak, że tak powiem, w sumie dobrze wyszło, tak dla nas, że został jako węzeł Wiskitki, żeby mógł właśnie zwiedzić coś w Wiskitkach. I ta rewitalizacja zakładałaby uruchomienie tego młyna, czyli żeby można było do niego wejść do środka, żeby można było zobaczyć, jak ta mąka powstaje, bo Wiskitki swego czasu no, słynęły z tego miejsca, że działały tam po prostu młyny w starorzeczu rzeki Pisi. A także nie ukrywam, że chciałbym, żeby na miejscu również odbywał się wypiek chleba z taką ścieżką edukacyjną dla dzieci, dla młodzieży, bądź ewentualnie dla, tak, takie interaktywne zwiedzanie, tak?
Czyli takie zwiedzanie interaktywne.
I do tego będziemy, myślę, tak bardzo mocno dążyć. Zakładamy sobie taki cel rok dwudziesty trzeci, że to już będzie ten rok, kiedy to wszystko będzie funkcjonowało i będziemy mogli również też Państwa tam zaprosić, pokazać, jak to wszystko wygląda.
Panie burmistrzu, a powiedzmy jeszcze w takim razie, jak długo musieliście się starać o to, żeby te prawa miejskie zostały wam przywrócone?
Muszę powiedzieć, że porównując się z kolegami i koleżanką, którzy otrzymali też prawa miejskie w tym roku, tak rzeczywiście dyskutowaliśmy sobie, w, kiedy byliśmy w kancelarii premiera, ile to wszystko trwało. Dla niektórych to był rzeczywiście bardzo długi okres. Nam się to udało spiąć w, w takim okresie roku czasu, tak. Wszystko rozpoczęło się od uchwały takiej intencyjnej, którą uchwala Rada, a potem cały ten proces tworzenia wniosku spoczywał już wtedy na, barka, na barkach wójta. No i myśmy, powiem tak, no posiłkując się dobrymi wnioskami z lat ubiegłych, innych miasteczek, które odzyskały w latach ubiegłych prawa miejskie, jak chociażby Czerwińsk nad Wisłą, przygotowaliśmy bardzo dobrze, uważam, wniosek, który złożyliśmy do wojewody. No i oczywiście tutaj pan wojewoda opiniuje, więc tu też jest już taki pierwszy próg. Jeżeli przejdziemy tą, tą weryfikację pozytywnie, jest pozytywna opinia, a taką mieliśmy już w marcu zeszłego roku, no to potem już procedura wygląda następująco, że idzie ten wniosek do ministerstwa, do M S W I A, a stamtąd trafia już pod obrady Rady Ministrów.
A jakieś warunki trzeba spełnić?
O tak, trzeba spełnić kilka określonych warunków, a mianowicie myślę ten najbardziej istotny to jest to, że ponad sześćdziesiąt procent ludności, która zamieszkuje daną miejscowość, musi prowadzić tryb życia taki charakter typowo miejski. I to jak najbardziej uzyskaliśmy taki wynik procentowy. No ale oczywiście musi być zwarta zabudowa, musi być wydzielone centrum, najlepiej forma rynku, najlepiej jak instytucje takie państwowe i społeczne są zlokalizowane w samej miejscowości, więc infrastruktura wodociągowa, kanalizacyjna, więc te wszystkie elementy były przez nas spełnione i dzięki temu mogliśmy się po prostu o te prawa miejskie ubiegać.
Panie burmistrzu, a czego mieszkańcom miasta i gminy Wiskitki można życzyć w tym nowym roku?
No na pewno życzmy sobie tego, żebyśmy wrócili do normalności. Jak wrócimy do normalności, będzie nam łatwiej realizować nasze założenia i cele. Życzę i Wiskitkom, i Wiskitczanom, żeby byli dumni z tego, że mieszkają w mieście, że mamy tak bogatą historię, która niekoniecznie zawsze była pokazywana i to byśmy chcieli też wydobyć właśnie w tym roku i zorganizować szereg mniejszych jakichś uroczystości czy imprez takich towarzyszących, które by pokazały tą wielokulturowość też Wiskitek. No i życzyłbym i sobie, i Wiskitczanom, żeby tych inwestycji u nas pojawiało się jak najwięcej, bo to się przełoży na rozwój całej miejscowości.
Szanowni Państwo, ja przypomnę, dzisiaj rozmawiałam z burmistrzem miasta i gminy Wiskitki, panem Rafałem Miturą. Ja gratuluję odzyskania praw miejskich i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.